Coś, co jest takie nieprzeniknione i niejasne z punktu widzenia jednego działu matematyki, staje się bardzo takie zaskakująco przejrzyste, gdy zastosujemy narzędzia z innego. Więc oczywiście w toku studiów, nawet doktoranckich, używa się takich nazw jak algebra, jak analiza, jak topologia, jak kombinatoryka, ale jak się jest takim aktywnym matematykiem, to rzadko jest tak, że umie się człowiek posługiwać tylko jedną z tych dziedzin, bo często właśnie problem kombinatoryczny daje się rozwiązać jakimiś metodami analitycznymi. Albo odwrotnie, jakiś problem z analizy, ale okazuje się, że ma bardzo prosty dowód, gdy sięgniemy po jakieś narzędzia z algebry. To też nie jest nowe zjawisko. Już Kartezjusz, prawda, stworzył geometrię analityczną, gdy zauważył, że to, co do tej pory ludzie robią, takie konstrukcyjne zadania z geometrii, że tutaj kąty wierzchołkowe, tutaj trzeba tam odłożyć, odmierować taki odcinek, że zamiast w ten sposób uprawiać geometrię euklidesową, można właśnie opisać te wszystkie kształty algebraicznie. Też się tego uczymy w szkole, jakieś tam równanie okręgu, jak wygląda. Okazuje się, że niektóre zadania z geometrii, które są bardzo trudne tak konstrukcyjnie za pomocą cyrkla i linii, to gdy się to przepisze w języku algebry, nagle staje się to jakieś proste, wręcz automatyczne rozwiązanie jakiegoś. I dzisiaj w matematyce też tak jest, tylko oczywiście na tym wyższym poziomie. Coś, co jest takie nieprzeniknione i niejasne z punktu widzenia jednego działu matematyki, staje się takie zaskakująco przejrzyste, gdy zastosujemy narzędzia z innego. Jeden z najpiękniejszych fragmentów matematyki, gdy jeden dział okazuje się być głęboko związany z drugim.